Hej kochani, to znowu ja. Gerardzie, odpowiadam na pytanie, bo pewnie może i też innym osobom się przyda taka odpowiedź. Może chcieliby coś się dowiedzieć, a może coś powiem, czego nie wiedzieliście, albo już wszystko wiedzieliście i powiecie, że nic nowego nie wprowadziłam w wasze życie. Ale kochani, wracając, pytanie brzmiało, dlaczego niektórzy pszczelarze biorą cały miód, a inni nie biorą? Dlaczego uzupełniamy później cukrem lub inwertem? A więc to jest tak, jeżeli prowadzimy, podzielę może pszczelarzy na trzy grupy, czyli zacznijmy od grupy pierwszej, czyli to są bartnicy i pasieki ekologiczne. Więc tam, gdzie mamy pasieki ekologiczne, kochani, i barcie, tam jesteśmy zobowiązani do karmienia pszczół sytą lub miodem. I tam nie wolno wprowadzać innych produktów, jak właśnie tylko i wyłącznie miód. Więc tutaj to pytanie jest tak jakby z góry już przewidziane, że tam pszczoły zimują na miodzie i ten miód ma być dostosowany do danej linii pszczół. Czyli jeżeli dana linia pszczół może częściowo zimować na miodzie spadziowym, to wtedy możemy zrobić mieszankę miodów. Jeżeli wiemy, że ta linia pszczół nie za bardzo jest dostosowana do zimowania na spadzi, więc wtedy dajemy pszczoły wczesnowiosenne, ale pamiętajcie, nie rzepak. Tam chodzi o akację, o lipę, o wielokwiaty, tak żeby ten miód nam nie skrystalizował. Jeżeli jest druga grupa pszczelarzy, czyli pszczelarzy, do której ja bym się zaliczała, czyli bierzemy miód do 15 lipca, czy tam do 20, zależy jak się kończy lipa, i później wszystko, cokolwiek by nektarowało, zostawiamy dla pszczół, a resztę uzupełniamy syropem czy inwertem na jesieni. I później jest trzecia grupa pszczelarzy, pszczelarze, którzy pozyskują późne pożytki. I tutaj też musimy podzielić na dwie grupy, bo jedni, którzy mają późne pożytki, mają już wcześniej przygotowane odkłady, które to są pełne rodziny i one przerabiają pokarm, one są przygotowane, a później te pszczoły, które wracają z późnych pożytków, są łączone z tymi rodzinami. Albo druga grupa pszczelarzy z późnych pożytków, ci, którzy wywożą na późne pożytki, przywożą, odwirują miód i uzupełniają pokarm inwertami. Czyli te pszczoły po prostu same jeszcze przenoszą sobie do gniazda i tak są pszczoły zimowane. Więc tutaj jest kilka grup pszczelarskich. Może też jeszcze ktoś inaczej robi. Ja mówię takie uśrednione, jak to mniej więcej wygląda. Dlaczego odwirowywujemy miód? Ze względu na to, że jesteśmy pszczelarzami, pozyskujemy miód. To jest pierwsza rzecz, chyba taka podstawowa, jeśli chodzi o tych, którzy pozyskują produkty pszczele. Są też pszczoły, pamiętajmy, które nie są dostosowane do zimowania na spadzie, więc wtedy, jeżeli mamy późne spadzie, a tam byśmy sobie dali pszczoły, które nie są do tego przystosowane, zima by była ciężka, mroźna, Moglibyśmy doprowadzić do tego, że te pszczoły po prostu by miały przepełnione jelita i nastąpiłyby biegunki w ulu, pękałyby jelita tym pszczołom, nie dawałyby rady przetrwać do wiosny i taka zimowla mogłaby się zakończyć tragicznie. Wtedy, jeżeli jesteśmy na takim terenie spadziowym, szukamy lokalnej pszczoły, która częściowo do spadzi jest przystosowana. Jeżeli chodzi, kochani, o zalewanie gniazda cukrem lub inwertem, chodzi o to też, aby właśnie pomóż pszczołom przetrwać tą zimę łatwiej, ze względu na to, że jak dajemy cukier lub inwert, one sobie to przerabiają, mieszają ze swoimi enzymami, odparowywują, układają i to jest tak jakby produkt lekkostrawny. On nie ma aż tyle mikro, makroelementów w sobie i łatwiej im jest to przetrawić. To jelito przez zimę się mniej napełnia, co powoduje, że ta zimowla jest po prostu łatwiejsza. A na wiosnę przychodzą pierwsze pyłki, pierwsze nektary i one sobie pozyskują i wtedy po prostu się bardziej odżywiają. W tej grupie pszczelarzy, której ja jestem, czyli ta druga grupa, no to też patrzymy na to, że jednak może zanektaruje nawłoć, może tam jeszcze będą jakieś wielokwiaty, jeszcze jakieś ziołowe miody łąkowe, więc my zostawiamy częściowo ten miód, on jest właśnie w wianuszku u góry, a uzupełniamy niedobór pokarmu syropem lub inwertem i wtedy zimowla nadal jest spokojna, bo od dołu kłąb się wiąże, idzie ku górze, więc przez zimę ma cukier zwykły, rozłożony na cukry proste, więc jest lekkostrawny, nie przepełnia tak jelita. Jeszcze nieraz mamy wśród zimowe, przepraszam, bo znowu nie patrzę na pszczoły, chciałam wam pszczoły pokazać, gdzieś tam trawę pokazuję. <laughs> Ale nie widzę, słoneczko mi świeci, tutaj korzystam jeszcze z promyku. Czekajcie, bo mi umkła myśl. Więc przez zimę mamy dany ten syrop, pszczoły sobie pobierają, nie przepełniają jelita. Mamy jeszcze śródzimowe obloty, mogą skorzystać z wygłódki, wylatują pszczoły, oblatują się, wypróżniają, wracają do ula. Ale kiedy przychodzi przedwiośnie, kiedy już mamy ten dzień dłuższy, już są te pierwsze obloty, możliwości wylecenia z ula, to one właśnie dochodzą do tego wianuszka miodu u góry i ten wianuszek miodu spożywają, będąc lepiej odżywionym, bo już wtedy tak bardzo przepełnienie jelita nie zagraża tym pszczołom. Więc tutaj tak naprawdę to my podejmujemy decyzję, do jakiej grupy pszczelarzy jesteśmy, w jakim rejonie Polski czy świata żyjemy i dostosowywujemy i rodzaj matek, i siłę rodziny, i ilość pokarmu na zimę do danych warunków. Pamiętajmy, że to my decydujemy, ile pokarmu dana rodzina ma mieć, ale nie ma mieć tak, że im brakuje. Musimy się dowiedzieć, ile pszczoły przez zimę potrzebują pokarmu, ile na wiosenne wychowanie i musimy jeszcze doliczyć do tego, że jeżeli będzie to boom wiosenny, czyli krąg życia się rozpocznie i przyjdzie załamanie pogody, to możemy nie być w stanie im podać pokarmu. To teraz na jesieni miało być tak zakarmione rodziny, żebyśmy dali im spokojną zimowlę plus całe przedwiośnie i wiosnę zabezpieczoną w jedzenie. A później możemy tylko w razie czego uzupełniać jakieś drobne braki, ale nie może im w ulu brakować jedzenia. I tutaj jest nasza wiedza, ale tak Wam podpowiem, że do podstawowej rodziny pszczelej czyli pięcioramkowej, sześcioramkowej pszczół, minimum 15 kg pokarmu powinniśmy im oddać. I to jest nasz obowiązek. Jeżeli daliśmy im 5 kg cukru, to później nie dziwmy się, że pszczoły mamy głodne, osypane lub po prostu nie ma już tej rodziny. Pamiętajmy, bierzemy czy nie bierzemy, czy jest rok miodny, czy nie miodny, to my wyciągamy z kieszeni wtedy pieniążki, kupujemy to, co mamy im kupić, czy dajemy im miód. Jeżeli mamy miód, a nie mamy cukru, nie chcemy cukrem, wyciągamy miód, ale zawsze ten pokarm ma być dostosowany do danej linii i do danych warunków atmosferycznych na danym terenie i tutaj musimy się rozglądnąć, jak to wygląda. Pamiętajcie, nie bójcie się kupować pszczół lokalnych, jak są hodowcy tam pszczół, porządni hodowcy pszczół. Kupujmy te pszczoły, które są dostosowane do tych warunków. Nie sprowadzajmy sobie z całego świata pszczół, bo możemy sobie sprowadzić tylko i wyłącznie kłopoty. To nie chodzi o to, że mamy tu być modni, nad wyraz, wiecie, tacy wow. Tu chodzi o to, że my mamy być w danym terenie i promować tą naszą pszczołę lokalną, dać jej przebitek. Pamiętajcie, że niektóre pszczoły są inwazyjne, wypierają nasze gatunki i robimy też po prostu na złość innym pszczołom. Tutaj miejmy na uwadze właśnie, jeśli chodzi o kompetencje, tutaj zdobywamy wiedzę, wprowadzamy czyn, ale wszystko odpowiedzialnie robimy. Co Wam jeszcze mogłabym powiedzieć? Chyba miłego dnia i słonecznego przede wszystkim.